No będzie teraz wyło. Halo, to jest zimno! Zimno jest! Proszę nie wyć! Hej, witam Cię na moim balkonie. Rzodkiewka i pierwsze kwiatki już posiane, dlatego teraz czas ogarnąć balkon po tym całym przesypywaniu ziemi. Przy okazji sprzątania zabezpieczę już wstępnie moje rośliny przed nadchodzącymi przymrozkami. Zapowiadają duże spadki temperatur, w co mam podstawy wierzyć, patrząc na moją konewkę. Zaraz Wam pokażę, co się stało. Wiecie, biorę konewkę, zaczynam podlewać. Jest niby woda. Pamiętam, że zostawiałam wodę tutaj wczoraj. Nie leci. Patrzcie, co się stało. O, a tutaj proszę bardzo lód. Najprawdziwszy lód. Pierwszy raz mi się to zdarzyło tej zimy. Także muszę chyba wstawiać konewkę do środka, żeby taka sytuacja więcej nie miała miejsca, bo teraz nie bardzo mam czym podlać moje roślinki. Na szczęście zimą rośliny potrzebują mniej podlewania, bo tylko na tyle, żeby przetrwać tą najgorszą porę. Dobra, co dzisiaj robimy? Przede wszystkim ogarnięcie balkonu, sprzątanie ziemi, a także wstępne zabezpieczanie tutaj roślin, które mogłyby tych dużych przymrozów nie wytrzymać. Na szczęście mam miejsce w mojej szklarni i którą będę dodatkowo podgrzewać zniczami. Nie mam zniczy de facto, ale mam słoik po czymś. Świetny słoik. Zwykły wkład. A teraz protip, jak podpalić wkład, nie marnując długich zapałek. Patyczek od szaszłyka, który podpalam i elegancko mogę zapalić w środku. I coś takiego wstawiam do środka do szklarni. Wstawiałam ostatnio dwie takie sztuki w zeszłym roku. Może tym roku będzie potrzeba więcej, zobaczymy. Ale spokojnie, nic się nie zjarało. Też miałam pierwszą noc, miałam tak, że czuwałam tutaj w nocy, patrząc, czy przypadkiem szklarnia się nie jara, ale okazało się, że git, wszystko stoi i przez kolejne noce, jak paliłam, nadal nic się nie swajczyło, także jest szansa, że i tym razem obejdzie się bez ofiar. Ogarnianie zacznę od zrobienia miejsca w tej szklarni, w której znajdują się jeszcze stare doniczki ze starą ziemią. Tak, żeby zrobić miejsce na moje cztery zielone doniczki, w których już teraz coś rośnie, żeby mogły właśnie być schronione w folii, którą będę mogła dodatkowo podgrzać. Do dzieła.
Now I remember your smile and look up at the sky. I don't feel lonely. I just want to see you. That's the same feeling as before the long trip. It's a mixed feeling of hope and war. What kind of world was you imagining when you were a child? I hope to know everything. Love does not need a reason, just let's proceed. As you think, even if difficulties away. Let's choose to live free, let's choose to live freely. You don't need a reason for your choice. Good luck for you, for me, forward. Good luck for you, for you. Love does not need a reason, just let's proceed. As you think, even if difficulties await. Let's choose to live free, let's choose to live freely. You don't need a reason for your choice. Good luck for you, for me, forward. Good luck for you, for you.
No i gotowe. Takie pierwsze zgrubne sprzątanie zrobione. Przynajmniej nie leży ziemia teraz na ziemi. O. Poprzestawiałam tutaj moje roślinki. Te, które są z roślinami gotowymi, rosnącymi, są wyżej, żeby miały lepszy dostęp do światła. A te, które dopiero kiełkują, czyli rzodkiewka, piętro niżej. A na dole wszystkie przydasie i moje odżywki.
Parapet pusty. Drugi parapet pusty. No i tu jeszcze jakiś syf, ale to się nad tym będę zastanawiać później. No i zapomniałabym o moich maleństwach z tego wszystkiego. One koniecznie muszą wylądować w szklarni. Ta duża sadzonka sobie da radę spokojnie. Jak nie, to jeszcze ją w razie czego będę okrywać folią. No ale te maluchy też muszą być pod folią. Więc dawaj, wracamy. Udało się. Maluchy uratowane. Podczas sprzątania natknęłam się również na moje znaczniki, które powyciągałam już z nieużywanych donic. Takie znaczniki to super sprawa, zwłaszcza jak się dużo wysiewa i potem nie pamięta się co gdzie się wysiało, zmieniło miejsce i potem jest tak jak ja mam teraz, że nie wiem co mam za kwiatki, bo zapomniałam je podpisać, a właściwie nie zapomniałam, tylko mi się nie chciało. I takie znaczniki można kupić, ale można też zrobić własnoręcznie. I ja mam na to super patent, który chciałabym Wam pokazać. Do zrobienia takiego znacznika będzie Wam potrzebna jakaś plastikowa butelka, najlepiej nieprzezroczysta. Ja zawsze celuję w tę po mleku, bo ma białe, ładne tło, więc potem wszystko na niej wyraźnie widać. I oczywiście nożyczki. I voilà, mamy znaczniki gotowe. Wystarczy je teraz podpisać. Ja na przykład niedawno siałam rzodkiewkę. O. I coś takiego mogę teraz wrzucić do doniczki i na pewno będę pamiętać, kiedy wysiałam rzodkiewkę. No, także balkon posprzątany, znaczniki przygotowane, a ja się będę z wami żegnać, bo zrobiło mi się już trochę zimno, przyznaję. To na razie, pa!